W prostokącie A B C D narysowano przekątną, która podzieliła ten prostokąt na dwa identyczne trójkąty prostokątne. W każdy z tych trójkątów wpisano okrąg, zaznaczono punkty styczności i połączono dwa z nich odcinkiem M N, a także wiadomo, że środek S jednego z tych okręgów należy do tego odcinka M N. My musimy udowodnić, że długość tego odcinka M N jest równa długości odcinka A D. Rozwiązywanie tego zadania zaczniemy od zaznaczenia wszystkich odcinków równej długości na tym rysunku. Na pewno od punktu D do dwóch punktów styczności mamy taką samą długość, czyli możemy podpisać, że ten odcinek D M ma długość x i również długość x mamy w tym miejscu. Tak samo tutaj od punktu B do tego punktu styczności możemy podpisać, że jest x i identycznie od B do tego punktu styczności N także mamy x. Podobnie w tym miejscu od punktu A do punktu M mamy taką samą długość jak od punktu A do tego punktu styczności i co więcej, to jest promień naszego okręgu. Możemy go sobie podpisać literką R, czyli tu także będziemy mieli R, tu także będziemy mieli R, no i również tu możemy sobie narysować nasz promień, podpisać, że tutaj także mamy R. I również tu możemy sobie narysować promień, podpisać, że także mamy R, czyli widzimy, że mamy bardzo dużo odcinków równej długości. No i teraz, żeby udowodnić, że odcinek A D jest równy odcinkowi M N, to tak naprawdę wystarczy udowodnić, że odcinek S N ma długość x. No bo wtedy odcinek A D będzie zbudowany z odcinków R oraz X i M N będzie zbudowany z odcinków R oraz X, czyli te odcinki będą wtedy równej długości. Zatem jak udowodnić, że ten odcinek S N ma długość x? Możemy na przykład popatrzeć na sąsiednie odcinki, które mają długość x. Widzimy, że ten odcinek ma długość x, czyli jeżeli byśmy tutaj narysowali sobie taki odcinek i powstałby nam trójkąt B N S, no to my byśmy oczekiwali od tego trójkąta, że będzie równoramienny. Gdyby na przykład z kątów udało się pokazać, że on jest równoramienny, no to byłby koniec zadania, no bo wtedy ten odcinek jest równy temu, czyli tutaj także mamy x, czyli mamy równość tych odcinków. Jak zatem pokazać z kątów, że tu mamy trójkąt równoramienny? Możemy sobie na pewno zaznaczyć, że ten kąt, oznaczmy go sobie na przykład literką alfa, jest równy temu kątowi. Tu także mamy alfa. Dlaczego tak jest? Ponieważ ten kąt jest pomiędzy styczną do okręgu a odcinkiem łączącym punkt B ze środkiem i tak samo ten kąt jest pomiędzy styczną do okręgu i odcinkiem łączącym punkt B ze środkiem, albo jeszcze inaczej mówiąc, trójkąt B, ten punkt S, jest przystający do trójkąta B, ten punkt S. Czyli krótko mówiąc, te kąty mają równą miarę, A ten kąt alfa ma taką samą miarę jak ten kąt, dlatego, bo to są kąty naprzemianległe, odcinek M N jest równoległy do odcinka A B, czyli tutaj także musimy mieć miarę alfa. Skoro tu jest alfa i tu jest alfa, no to trójkąt jest równoramienny, czyli tutaj także mamy x. No i w ten sposób kończymy dowód tego zadania. Pokazaliśmy, że odcinek A D składa się z odcinków R oraz X oraz odcinek M N składa się z odcinków R oraz X. Żeby nie zostawiać jednak tego zadania całkowicie bez rachunków, to może teraz co nieco napiszmy. Napiszmy sobie tak, że wiemy, że długość odcinka A M jest równa długości odcinka M S, czyli A M jest równe M S i napiszmy, że to sobie krótko oznaczyliśmy przez R. Teraz wystarczy, że pokażemy, czyli napiszmy tak, wystarczy wykazać, że długość odcinka S N jest równa długości odcinka M D, no i to sobie krótko oznaczyliśmy przez X. Tego jeszcze nie wiemy, to jest to, co musimy pokazać, aby udowodnić tezę. No to napiszmy sobie tak, że trójkącik B S, ten punkt, może sobie wprowadzimy jakieś oznaczenia A, B, C, D, powiedzmy niech tu będzie punkt E, niech tu będzie punkt F. No i napiszemy tak, że na pewno trójkąt B S F, B S F jest przystający do trójkąta B S E. B S E. I z tego faktu przystawania natychmiast możemy wyciągnąć wniosek taki, że te kąty są równej miary. No to napiszmy to, że kąt F B S, F B S, powiedzmy miara kąta, jest równa mierze kąta E B S, kącik E B S, no i my to sobie krótko oznaczyliśmy literką alfa. Teraz tak samo wykażemy, że te dwa kąty są równej miary, ponieważ są to kąty naprzemianległe, proste A B oraz M N są równoległe, czyli napiszmy tak, że prosta A B jest równoległa do prostej M N i stąd płynie wniosek taki, że kąt F B S, miara kąta F B S jest równa mierze kąta B S N. B S N, no i to jest nasz kącik alfa. No i stąd dalej płynie wniosek taki, że trójkąt S B N jest równoramienny. Trójkąt S B N równoramienny, czyli mamy równość tych odcinków. Ramiona trójkąta równoramiennego są równej długości, czyli odcinek B N jest równy odcinkowi S N i to jest równe x. No i w ten sposób w zasadzie zakończyliśmy dowód naszego zadania. Możemy na końcu napisać, że odcinek A D, A D jest równy R plus X i to się równa odcinkowi M N, który też jest równy R plus X, M N. No i kończymy dowód naszego zadania.